Słuchaj nas 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu.
Tą sytuację ocenić. Nikt też się z nim nie spiera. Na razie raczej piłkarsko, bez chamstwa ani... I tutaj już niebezpieczna sytuacja, ależ okazja dla zawodu. 20 Marcin Jaworzyn, ale nic z tego. Jednak piłka dalej pod nogami Puńcowa. Dogranie i na razie... I gol, proszę Państwa! Bardzo wysoko zespół z Pietrzykowic atakuje całym zespołem na połowie rywala. Dobre dogranie, szansa, ale niestety. Państwa, szansa, jesteśmy w polu karnym gości, dogranie, strzał, 1-1! Bory Pietrzykowice odrabiają jednobramkową stratę i mamy 1-1. Teraz świetnie przejął to Adam Kaleta, mimo wszystko powalczył z nim zawodnik z Pietrzykowic, pokrzywdzony, proszę Państwa, w wyniku tego z głową, ale to jest faul na bramkarzu. Powalony, proszę Państwa, Wojciech Maciejowski. Przeprasza go. Doszedł Adam Morys, proszę Państwa, zagrywa do środka, dobre przyjęcie zawodnika z numerem 17. Odwrót, ale ta piłka do nikogo. Ciął to zawodnik gości, zagrywa na krótko z 17. Strzał, ale odprowadził to wzrokiem bramkarz. Szymon Gabryś podaje na prawe skrzydło, dogranie. Świetna interwencja, ależ proszę Państwa parada. Szymon Gabryś podaje na prawe skrzydło, dogranie. Świetna interwencja, ależ proszę Państwa parada. Szymon Gabryś, ten ze zwodem. Jesteśmy w polu karnym. I strzał niestety nieudany, Mateusz Zacny. Nie Mateusz Zacny, sam na sam, strzał, gol! 2-1, ależ kontra, ależ no. Gości zagrywa górną piłkę, wygrany pojedynek główkowy przez rezerwowego. Ta piłka, Morys, strzał! Kapitalna interwencja, jeszcze jednego gola strzelić i przypieczętować ten, jakżeby nie było, piłkarski sukces. Świetna piłka, ależ interwencja bramkarza. Wysoki Alan Pastuszak powinien być w środku pola karnego. Wykłada, udaje się oddać strzał Marcinowi Jaworzynowi, ale trafia obok. Z ósemką Michał Wolkner wyprowadził, ale źle wyprowadził.
I Adrian Duraj faulo w mijance weselnej, ale a nie, jednak udaje się to zgarnąć. I teraz z numerem 17 rezerwowy wyłożył 3-1! Czy to będzie knockout na 4-1? Zagranie. Jezus Maria, ależ było blisko, ale strzał obok słupka Adriana. 1. Więc wciąż lider będzie... Ależ uderzenie z woleja w poprzeczkę.